Zwróćcie uwagę na podróże tego Drzewieckiego, bo dostaniemy takie mapki, skąd dokąd on tam się przemieszczał. Para i, i właściwie ty będziesz sam.
Jest kapelusik.
Jest miska, jest woda, bo one muszą pływać. One muszą pływać. Nie ma opcji, że nie.
A to się nie umiesz odpisać, że X odpisujesz.
No, to raczej nie popłynie. Zwykłą łódkę. To raczej. To. Tutaj.
Nie. A jeszcze pływa.
Butelki nie leci woda, tak? Ale wiemy tak, tu jest woda, tu jest powietrze. Zamknij, zakręć. W dnie jest dziura. Bo w dnie jest dziura. No sobie, ale okej, ale w warunkach co warunek jest zimna, gorąca.
Próbuję. A co ja miałam? Ja wszystko mnie boli, też mnie też boli. A po czym nam powiedział, że...
Jest, robi się.
Niesamowite.
Jest, srebrne.
Niesamowite.
Jest.
Tak, tak, to
W jednym miejscu.
No.
Za słaby kwas.
Jak teraz igła.
Chwila prawdy.
Dobra.
O. Co?
Eee.
Ale co?
Chyba nie tak to miało wyglądać.
Utknęły grube są.
Wierzchu, żeby się nie taki cop zrobił, ale... No, po całym wierzchu. Aha, widzicie, zapomnieliśmy. Kawa oczywiście się nie miesza z olejem. No więcej, więcej. Więcej, taką szczyptę porządną.
Jakbyś, jakbyś wodę solił, Wojtek.
Jeszcze.
No, już jest. Ło.
Bliżej, bliżej. Trzy krople. Raz, dwa, trzy. A w drugim też trzy. Bez mieszania. Raz, dwa, trzy. I teraz ty kamerą zróbcie tło. Puść tą, tą kartkę na dół jeszcze tam.
Dobra, teraz pomieszaj to drugie. Daj tło, zobacz, które jest ciemniejsze.
Zimna.
Ewidentnie ciemniejsza jest zimna. To teraz octu lejemy trochę.
Uwaga. Tło.
Tło.
Mamy tło i...
Poszło ciemniejsze i zobaczcie, nawet się wyrównało.
Tak.
Kamień. Dobra, balon. Okej, jeszcze nam pokaż, że pudełko jest puste, a do pudełka, nawet jak włożymy kamień, to chyba się nie powinno nic wydarzyć, a włóż kamień do pudełka, to też może być ciekawe. A otwórz. Dobra. Zobaczcie, nadal, gdzie kamień sam tonął. To w pudełku przez to, że jest powietrze, patrz, co tu Monika robi za pierwsze. Pływa, dobra, a tam jest jeszcze gąbeczka. He? Ciachnij, a samochodzik wrzuć.
Ten może być?
Może być.
Tam już jest.
To kamień jest w pudełku.
No i, i zatonął. Czyli zdecydowanie jak coś ma w środku powietrze, to pływa, nie?
Nie no, bo to...
No to dobra, wrzuć. Okej, i teraz zobacz. O, widzisz? I teraz proszę tło zrób. Tło.
Tło.
Masz?
Gdzie tło?
Zobacz, jak pięknie.
O, teraz lepiej.
No widzisz, jednak starczy? Już. Już, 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 już.
Mm,
O, widzisz? Idealnie poszło. Widzisz, tylko tyle.
Wszystko nagrane? Świetnie.
Tylko tyle.
Okej.
I powiem ci, że widać, można nawet odsunąć, czy... O. No, wlej, wlej, tak. W ogóle balon powinien być nadmuchany, ja zapomniałam. Dobra. Trzeba nadmuchać ten balon jeszcze z tą wodą. Dobra. Wiem, że w środku jest woda. On nie pęknie, woda, tylko ty go zostaw, ty nie patrz tak. Tak.
Nie bój się.
Jest bez wody. Tak. Dobra, zakręć. No i to jest moment, tak?
Woda wybucha, ale nie w pudełku.
Tu jeszcze. To tu masz. Nie zwieje się. To to się zwieje się, jak się
Posypać do góry.
Mocno przyłóż tak, przyciśnij.
Ewa? Ola.
Gumka, gazik. Masz mi robić zdjęcie. Proszę zobaczyć.
Ej, zwykle na mnie poleciało.
Zobacz.
Za duże ciśnienie.
A może to jest za bardzo podzieranie szmatką?
O to chodzi. Musi wyjść.
Nie.
Musi wyjść. Musi wyjść. Widzicie? I teraz, koleżanka, podchodzisz i wkładasz wykałaczki od dołu.
Ale... Ja go ostatnio
Okej. Ej, bo wychodzisz Ej, w to samo miejsce.
To samo. Zabiłeś.
A tak ładnie. A było tak ładnie. Dobra. Przygotujesz jeszcze raz. Wkładasz balon najpierw do gorącej. Dobra, przytrzymuj.
Ojojo.
O, efekt. No, to uważajcie.
No, jest.
Dobra, teraz daj do zimnej. Dobra.
Jest moc. Ale to mi widzę Teraz zmniejsza się.
Jest, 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 zmniejsza się, zmniejsza. Woda zamknie ten wlot. O, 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 o. Do, no, prawie, prawie.
Ale niekiedy na nocy naukowców na przykład tutaj robiono z betonu takie samochodziki na przykład.
Mniej niż pięć.
Jakim, jaką mamy porę roku. I będziemy chcieli sobie sprawdzić, ile tlenu jest w tych próbkach wody.
Właśnie, Wojtek.
Poczekaj, Mateusz, stój, ja sobie też.
Nie mogą już wie.
Wiesz co to masa molowa cząsteczki O dwa M G M N O równa się G podzielić na mol?
Oczywiście, że tak. Jak ty możesz tego nie wiedzieć? Jak ty możesz tego nie wiedzieć?
No. E, czy wy zajmujecie się też
Jak wiemy, że system atomowy na przykład ma
Zabierz.
Tutaj mamy dzieci, tak? Wiemy, że
Leci!
Ale fajnie.
Nie, te tutaj zero jeden zero zero jeden dziesięć, nie? To jest średni przepływ w metrach za sekundę, tak?